W odcinku od A do Z i zdobywamy skrzynkę na bohaterów. No i po raz drugi sobie gramy Gravesem na dżungli. W ostatnim meczu, no jako tako szło, ten Shaco nas jednak porobił, nie mieliśmy szans. Więc ciśniemy sobie dalej, gramy sobie tym samym składem, tym razem już tutaj Boys Kozak zabrał sobie Yasuo, czyli tego swojego maina. Więc będzie się mógł wykazać. Z nami gra też Cho'Gath, Kalista, Alistar, jestem Gragasem, a tu gra Senna, Teemo na dżungli, LeBlanc, Kayle i Pyke. Może takim składem sobie teraz będziemy grali. Dobra, to zaczniemy tak, tak i tak. No i do blue.
Witaj w Summoner's.
I od W zaczynamy. Nawet spoko się gra tym Gragasem na dżungli. Nawet nie jest to trudne, ale na początku trochę jest problem.
30 sekund do pojawienia się stworów.
No jednak mamy troszkę mało HP na początkowej fazie gry.
Ani się waż mnie doić!
Bo nie.
Zobaczmy, ile włóczni przetrwasz.
Pojawiły się stwory.
Nikt nie udźwignie naszego brzemienia. Nasze włócznie nie mają dziś godnych celów.
Po co mam runę zmieniać? Mogą być nawet.
Zobaczmy, ile włóczni przetrwasz.
Zobaczmy, czy te runy. No troszkę mam złe jakby na dżunglę. No mogę faktycznie zmienić, ale to już mniejsze. Najwyżej na przyszły mecz zmienimy. 1 HP. Babeczkę weźmiemy. Jak coś, to zapraszam do subskrypcji mojego kanału, do zostawiania łapki w górę pod tym odcinkiem. No i sobie możecie dołączyć do grupy na Facebooku Pacjenci Siochera, też zapraszam. I możecie zaobserwować mój fanpage na fejsie, też link macie w opisie. Aktualnie mamy też streama na YouTubie, Twitchu i na YouTubie też, i na fejsie też jesteśmy.
Pierwsza krew.
Nice, pierwsza krew.
A my już mamy trzeci poziom. Dobra, to idziemy na reda. Nie mamy gdzie zgangować na razie. <clears throat> Może tutaj coś zrobimy na tym midzie. Chyba nie, bo jest za blisko. Dobra, widzimy. To nie. A zrobimy sobie ptaki. No i zobaczymy, czy zrobimy jeszcze te golemy. Nie, żyje, dobra, to wymaksujemy. Okej. Cofniemy. Tam jest grzybiarz na dżungli. <clears throat> Ale chyba mają awka jednego, bo grają we czterech, no mają awka. Dobra, i na buty już też mamy.
Przeciwnik pokonany.
Nie wiadomo, czy tam nie będzie surrendera, jak tamten nie wróci. Tam oni grają we czterech. Mimo tam biegiem twardo na dżunglę. My sobie tu zrobimy wilki.
Lepiej dla nas, no niby lepiej. Ale jak nie dadzą sura, no to ja nie znaczy jak dadzą sura, to ja skrzynki nie zdobędę. To mi z tego. Tylko w tym momencie zmarnujemy czas. Jak dadzą surrender. Ale nie wiem, czy już mogą, bo czy jeszcze mogą. Jest 6. minuta gry. Zobaczymy, może jednak wróci ten gościu. Gdzie jest Timo? Dobra, ale nie mam szans. Ciśniesz? No szkoda. Sobie zjem makaron.
Przeciwnik pokonany.
Nice.
Sojusznik pokonany.
Róbmy smoka może. Dawaj, zostań, zostań, zostań. No spróbujemy, może się uda. No i spoko, udało się. Smoka ogarnąć. Dobra, wróćmy. Wróćmy, bo mało HP, a potem na blue lecimy szybko. <clears throat> I to weźmiemy. I na razie tylko tyle. Jak sobie radzi Cho'Gath na topie? Nawet. Dalej grałem we 4, jest 8 minuta, więc raczej już surrendera nie będzie od ich strony.
Przeciwnik pokonany.
To nawet lepiej.
Sojusznik pokonany.
Przynajmniej nie zmarnujemy tego czasu. A nie wiadomo, może ten gościu wróci. Pewnie dostał jakiegoś crasha.
Chyba że od razu po tym itemku możemy różdżkę wieków składać, żeby to się szybko nastakowało. No to jednak się musi nastakować te różdżka wieków, żeby tam HP było więcej. No trochę to potrwa.
Przeciwnik pokonany. Koniec serii.
No szkoda. Dobra, lecimy na reda. I tak mają 3 kile, mimo że grają we 4.
Sojusznik pokonany.
Z bazy wyszła. No nie, ulta nie wziąłem, a nie wierzę. Z R to wziąłem E. No dobra, trudno, wylewelujemy jeszcze jeden poziom. Dobra, cofniemy.
Sojusznik pokonany.
O nie, chyba padniesz. Nie daj się, nie daj się. Dobrze, masz go. Dobry ult. Dobra, to złożymy sobie to i możemy iść w różdżkę wieków. Teraz zobaczymy, jak mi to wyjdzie z różdżką wieków. Będą 2 kile? Agresywny. Jest, lol, dobra beka, co on zrobił tą LeBlanc? No to najsik. No, ciężko na LB ma. Zostało jeszcze jedną postacią.
Seryjny zabójca.
Dobra, teraz mamy już ulta. Dobrym przeciwnikiem jesteś. <clears throat> Mistrz konopciu.
Sojusznik pokonany.
Oka nie ma.
Przeciwnik pokonany. Sojusznik pokonany.
Za dużo ich tam jest.
Sojusznik pokonany.
Nice, jeszcze im podrzuciłem. Ciśnij, ciśnij, ciśnij.
Dwa trupy.
Jest. Elegancko. Jeszcze podrzuciłem mu Teemo. Nawet się tego nie spodziewałem, ale nice. Dobra, smoka byśmy mieli. Smoka, guys. Jakkolwiek to brzmi, to smoka.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Smoka, smoka. Smoka, smoka, moka, moka, moka. Moka, moka, smoka, smoka. Smoka, smoka. Chodźcie na helpa, guys. Chodźcie już na tego smoka, okazja jest. Bijemy smoka.
Opancerzenie wieży.
Oho. Czemu ten gościu z ADC nie przyszedł tutaj do nas? Jest, mam cię, Timoszku.
MR Dank. Sed czemu grasz pod Graspa zamiast pod Predatora, żeby mieć lepsze ganki? Sace.
A wiesz co, bo sobie
Sed siema będzie Tibia.
nie przestawiłem runek, bo miałem zrobione na Gragasa na środkową aleję. A że jestem na dżungli, to sobie nie przestawiłem. To tak to można rozumieć. Ta będzie, ale później.
Legenda.
10-1 ma Borys Kozak, no to na pewno będzie skrzynka. No i tak grają we czterech. Dziwne, że się nie poddali. Ale 10 fragów mają. O dziwo. Dobra, kupmy coś w sklepie, bo 2400 ponad kasy. Co możemy kupić? No to skupmy tą różdżkę wieków, zobaczymy, jak to wyjdzie. 650. Jak tylko będzie tyle pieniędzy, to się cofniemy. Co to za ult? Padnij, nie, przeżyj! Nie padnij. <clears throat> Bo byłoby cię szkoda. Uwaga, Teemo tu jest.
Legenda. Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Dobra, leżysz.
Sojusznik pokonany.
Timoszku, tego ulta trochę tam nie trafiłem. A weźmy barona, zróbmy. Chodźcie barona.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
A to nie jest baron jeszcze, ale to też może być. A poddali się, dobra. No cóż, trudno. Mamy nadzieję, że będzie skrzyneczka jeszcze za ten meczyk. Ten krótki meczyk, zaraz to sprawdzimy. <clears throat> Oby tylko była od Borysa Kozaka. No to można się było spodziewać, że się będzie surrender. I tak grali we czterech, to nawet nie było sensu, żeby ciupali dalej. Dobra, niech tylko to wróci. Zobaczymy, czy skrzynka padnie za ten krótki mecz. Powinno być od Yasuo. Dobre miał staty mimo wszystko. No i co? Wczyta nam się to, czy nie? No dobra, jest. Borys Kozak dostaje honorka. No i tak jest, elegancko, nawet od Alistara, bo dostał S- i Yasuo też dostał S-, czyli podziękowania dla tych dwóch osób, dzięki którym zdobyłem skrzyneczkę na Gragasie, a my na dzień dzisiejszy już nie mamy <clears throat> dostępnych skrzynek, więc spotykamy się za tydzień albo za dwa na kolejnych streamach w weekendy z Lola, gdzie sobie będziemy dalej grać w Ligę Legend i zdobywać skrzynkę na kolejne postacie, także do następnych odcinków, dzięki za uwagę i pa pa!